I witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Counter-Strike jeden sześć.
Ale dobra, no niech ci będzie.
Jesteśmy właśnie na serwerze JailBreak.
Chcecie?
<laughs> I mamy jaja na serwerze.
Serio?
No, pokaż nam swój talent, pokaż nam swój talent.
Kurde. I, i ja tylko?
Nie zaciągaj się tak tym powietrzem, tylko beatboxuj. <laughs>
Nie no.
Orzesz, cholera, orzesz, orzesz, poszedł. <laughs>
Szatan, szatan, szatan miota!
Gdzie za mapę, gdzie za mapę?
Kurde, aż mi, aż mi się kurwa oddech zatrzymał na, na chwilę.
<laughs>
Ty, tak, tak jąkasz kiełbasę, nie?
Dobra, czekaj to, czekaj to.
Jak beatboxujesz. Paja, pajak się, o, o, o.
Jak to dziwnie brzmi, jakby się zaciągał czymś dziwnym.
Kiełbasą.
Dobra, koniec twojego talentu, weź zdisuj kogoś.
Kurwo, szmato jebana.
Dobra, da, dobra, coś tam może dalej ponagrywamy, nie?
Ja cały czas nagrywam.
A,
No ja czekam, aż zaczniecie się disować.
ty kurwa nie... Co ty kurwa nie mówisz, że ty nagrywasz?
Ożywcie naszego kolegę Nexula.
Zabiję cię na... Rozbiję ci łeb na ścianie, wbiję ci gwoździa i czaisz i kurwa obraz przybiję na nim.
Na racie młody dasza jak peta, nie? Tylko tu siedź.
Kurwa, otóż cele.
Nie, siedź tam, kurwa. Menelu.
Ale ci normalnie listwę ci wyjmę, kurwa.
Już idę, kur... Już idę, kurwa.
Listwę ci odkręcę spod ściany i cię w dupę wsadzę.
Dobra, sklej tam wary, młody.
Dzieci po...
Chłopcze, ty nie wiem czym tańczysz.
Siorbaj kutangensa, milcz tam, chłopcze.
Ja w czterdziestym, ja w czterdziestym, ja w czterdziestym ósmym zabiłem gang Koreańczyków, czaisz?
Gang
Ja nie wiem, jakie ty sny
Tak,
Swoje gile
oglądasz, ale rzuć się.
gang Koreańczyków.
wpierdalałeś.
Ty, gdzie ty tam spierdalasz? Chodź na daszek, chodź na daszek, gdzie ty tam uciekłeś? Miałeś na daszku nas niszczyć.
No kurwa idę, dobra, dobra frajerze, idę już. A teraz jesteś jebany w dupę jak kurwa, nie wiem, o dobra.
O, zobacz, jaki kozak!
Otwórz się, weź tego knata.
Ty
No kiosz.
Ale frajer z siebie.
Jaki kurna kozak! O kurwa.
Dobra, włączaj boksa i wszyscy Vanitiego dojeżdżają za oszustwo.
On ze sprzętem.
Dawajcie, wszyscy na Vanitiego. J V, J V, J V, wszyscy J V.
Pierdala. J V.
Nie, VanitY, nie J D, nie J D. Tego nie można. Nie, nie J D!
J D.
Oczywiście włączmy sobie... Yy, yy, czekajcie.
Powiedziałbym wam coś, ale spierdalać.
Dzieci nie mają głosu.
Kurwa!
Kurwa, co tu się odwala?
O kurwa! Jebany. No ej, gościu, bo zabiję cię normalnie, czaj.
Weź go tam zapierdziel, Nexu, Nexu, pokaż mu na co cię stać.
Pa, patera, pa, gościu po prostu, ile on ma, ej.
Dobra, dojazd VanitY, dojazd VanitY.
Pa, pa, elo, nara.
Odsfel mały.
Pierdala się, dwóch na ośmiu to jest nie fair. A kurwa, dzikie tensy, <laughs> ale jebani jesteście, jakie frajerzy.
Kurwa, lecą na mnie jak psy do tego. Dobra, nie ma walki.
No, spierdalaj. A, pierdalaj się dawaj też.
No przecież wyłączyłem walkę, Pokemonie ty. No chodź teraz, hona solo, Mondralo, ty jeden.
No dawaj, no. Kurwa, dobra, poczekaj chwilę. Idę, zaraz będę.
<laughs> Daleko nie doszedłeś.
Puść.
Ej, bo mi się ammo skończyło.
Ej, Eluwa, zabiję cię tylko gdy świt zejdzie.
Dobra, dobra.
Wiecie, co jest to najzabawniejsze? Ludzie powiedzą, że jesteśmy jebnięci.
Ale nie denerwuj mnie.
O kurde.
Ładują mnie tu chyba we dwóch, ty.
No, kurwo.
A lubisz takie fetysze?
No, lubię. Znowu na takim stoku siana.
Lubi kiełbaski z wąsem.
Z wąsem.
Z wąskiem, tak.
Nexu, lubisz cygara z wąsem? O świnia jedna.
Niewychowany, brak kultury.
Ja lubię...
Ja to nie wiem, on to powinien dostać bana takiego na tydzień za brak kultury.
Ja mam pomysł, zrobimy zbiorowe samobójstwo. Skaczemy z tej wieżyczki.
To czekaj, idę do ciebie, idę do ciebie, T K, idę do ciebie, czekaj.
I będzie na nagraniu.
I...
Tylko H P, tylko H P trochę trzeba zbić.
Idę też.
Nie, bo ty mi wiesz, co możesz mi zbić.
Zbijcie H P.
Wiesz, co możesz mi zbić.
Koń.
Możesz mi kurwa pomóc.
Skip. O kur...
Jakie lata?
No nie o takie samobójstwo nam chodzi.
A to dworus, co? Ej, chodźcie, chodźcie, chłopy, chodźcie tutaj na dyskotekę. T K, chodź na dyskotekę, tutaj. Chodź przy celami, chodź, chodź tutaj.
Gdzie?
Chodź.
Ty, ja bym tymi czołgami pojeździł tam na tej mapie.
Ust...
O kurwa, i tam na dyskotekę wychodzę.
Ale chodź tutaj, nie? Patrz. Patrz, tutaj masz taką rurę, nie?
Na rurce.
Stańmy przy niej i oboje wpiszmy w tym samym czasie kill w konsoli.
Poczekaj, ja jestem w tym... No nie.
Ja kurwa.
W wpisywaniu killa w konsoli jestem najlepszy. Ale, ale tam ktoś fapie sobie.
Ginie. Co tu? Ale,
O.
Ale będą mieli właściciele przewalone z logami, co?
ale
No.
Ale mi podniesie.
Sten, Steny z powodzenia potem w szukaniu w logach czegokolwiek.
Dobra, kill w konsoli. Dawaj, gdzie ty dalej?
Ej, ej, opierdoliśmy takiego.
Wszyscy masowo, kill w konsoli.
Elo.
To naj... Nie, najlepiej
O kurde.